Pułkownik Piotr Malinowski, dowódca siedemnastej Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej. W bieżącym roku brygada obchodzi dwudziestolecie istnienia i z tej okazji składam podziękowania wszystkim żołnierzom i pracownikom wojska za służbę i pracę. To dzięki Wam brygada jest dziś postrzegana jako przodująca w siłach zbrojnych. Przyjmijcie jak najlepsze życzenia z okazji naszego święta.
W dwa tysiące szesnastym roku siedemnasta Wielkopolska Brygada Zmechanizowana obchodzi dwudziestolecie istnienia. Historia jednostki rozpoczyna się w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, kiedy to z końcem wojny sformowany zostaje siedemnasty Pułk Piechoty piątej Dywizji Piechoty drugiej Armii Wojska Polskiego. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na terenie międzyrzeckich koszar stacjonował sto dwudziesty drugi Graniczny Pułk Piechoty Armii Niemieckiej. dwudziestego piątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku miejsce to zajął już na stałe siedemnasty Pułk Piechoty, z którego wywodzi się Wielkopolska Brygada. Pułk przeszedł pełen trudu i chwały szlak bojowy. Brał udział w walkach na terenie Niemiec i w Czechach, a po powrocie do kraju strzegł granicy Polski na Odrze. Po frontowych ziemiankach i okopach koszary stanowiły dla żołnierzy niebywały komfort. Kolejne zadania wynikały z przejścia pułku na etaty pokojowe. Trzeba było dokonać reorganizacji jednostki, uzupełniając pododdziały uszczuplone z powodu strat na froncie oraz zwolnienia do rezerwy najstarszych roczników, jak również wydzielenia podoficerów i szeregowych do nowych organizujących się jednostek Wojsk Ochrony Pogranicza.
W tych trudnych początkach organizującego się życia miasta, jak również kraju, żołnierze siedemnastego Pułku Piechoty wykazali wiele inicjatyw i pomocy, czym zdobywali przychylność i uznanie mieszkańców. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku następuje reorganizacja Wojska Polskiego. Pułk zostaje skadrowany. Pozostaje tylko podoficerska szkoła piechoty. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku w wyniku kolejnej reorganizacji wojska na bazie siedemnastego Pułku Piechoty powstaje siedemnasty Pułk Zmechanizowany. Jednostka przez lata przechodzi kolejne zmiany sprzętu i uzbrojenia, realizuje intensywne szkolenia i współzawodnictwo żołnierzy. Uzyskując dobre i bardzo dobre wyniki, pułk utrzymywał się nieprzerwanie w czołówce jednostek Wojska Polskiego. Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy to pojawienie się w pułku nowych transporterów opancerzonych Scott. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty to przezbrojenie batalionu czołgów z T trzydzieści cztery na T pięćdziesiąt cztery. Początek lat osiemdziesiątych to przezbrajanie siedemnastego Pułku Zmechanizowanego z transporterów typu Scott na B W P jeden, w które wyposażono trzy bataliony zmechanizowane, w sumie dziewięćdziesiąt sztuk. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Polsce zostały zapoczątkowane zmiany ustrojowe. Minister Obrony Narodowej w celu przywrócenia pełnej, tysiącletniej tradycji oręża polskiego i zachowania w pamięci bohaterskich czynów naszych przodków rozkazem z dnia drugiego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku nakazał, aby Wojsko Polskie dziedziczyło tradycję oręża Polski Piastów i Jagiellonów, pierwszej Rzeczypospolitej, epoki napoleońskiej, okresu powstań narodowych, drugiej Rzeczypospolitej oraz walk o niepodległość w latach pierwszej i drugiej wojny światowej.
Tradycja jest nie tylko naszym moralnym obowiązkiem jako żołnierzy, żeby, żeby o niej wspominać, żeby ją szanować, żeby ją kultywować, żeby brać wzorce, ale również jest wspaniałym narzędziem wychowawczym dla młodzieży. I w siedemnastej Brygadzie tak się to złożyło, że udało się połączyć i tą ultranowoczesną technikę, i tradycję, a brygada ma tradycje wspaniałe, tradycje jednostek piechoty, jednostek kawalerii, szczególnie bliskie memu sercu. Także myślę, że bardzo ważnym było, faktorem było to, że grunt był podatny. Tak, żołnierze trochę na początku zaskoczeni takim zupełnie nieznanym obszarem, ale po chwili stwierdzili, że tak naprawdę nie ma żadnej kontradykcji. Bycie kawalerzystą w trzydziestym dziewiątym roku i bycie żołnierzem piechoty zmotoryzowanej dzisiaj, właściwie narzędzia się zmieniają, ale pryncypia, Najważniejsze sprawy, honor, ojczyzna, poświęcenie, służba są ponadczasowe, więc bardzo szybko zareagowano. Oczywiście w różnych batalionach ze względu na, na ich taki osobisty charakter, na podejście dowódców z różną prędkością, ale byłem ogromnie zaskoczony pozytywnie właśnie i, i tym, że dla żołnierzy ważną sprawą było to, czy, czy mają sztandar i w odpowiedniej kolejności stoją na, na zbiórce, czy mają odpowiednie proporczyki na, na antenach swoich wozów bojowych, pojawiały się sale tradycji, znaki pułkowe, e, także taka duża, du, duża satysfakcja moja, że to udało się zrobić.
Dla zachowania w pamięci bohaterskich czynów bojowych żołnierzy siedemnastej Dywizji Piechoty oraz pułków piechoty oznaczonych cyfrą siedemnaście, dwadzieścia lat temu minister obrony narodowej w swojej decyzji polecił siedemnastej Brygadzie Zmechanizowanej przejąć dziedzictwo i z honorem kontynuować tradycję trzeciej Dywizji Strzelców Wielkopolskich, siedemnastej Dywizji Piechoty wraz z jej pułkami sześćdziesiątym ósmym, sześćdziesiątym dziewiątym i siedemdziesiątym, siedemnastego Pułku Piechoty z lat tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem oraz siedemnastego Pułku Zmechanizowanego z lat tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć i przyjąć nazwę wyróżniającą Wielkopolska oraz imię generała broni Józefa Dowbor-Muśnickiego, twórcy i dowódcy Armii Wielkopolskiej, głównodowodzącego zwycięskim powstaniem wielkopolskim, a doroczne święto obchodzić w dniu piątego lipca. W związku z kolejnymi zmianami organizacyjnymi w dwa tysiące szóstym roku struktury brygady włączone zostały pod oddziały rozformowanej piętnastej Wielkopolskiej Brygady Kawalerii Pancernej z Wędrzyna, batalion czołgów, batalion zmechanizowany i dywizjon artylerii samobieżnej, a jednostka rozpoczęła funkcjonowanie w dwóch garnizonach, Międzyrzecz i Wędrzyn. W dwa tysiące dwunastym roku dowódcy Wielkopolskiej Brygady podporządkowany został piąty Kresowy Batalion Saperów z Krosna Odrzańskiego, a tym samym trzeci garnizon. W Wielkopolskiej Brygadzie kwestia kultywowania chlubnych tradycji jednostek Wojska Polskiego zajmuje szczególne miejsce w codziennej służbie. Jej żołnierze z dumą noszą barwy oddziałów historycznych, których tradycje dziedziczą. W dobie ciągłej modernizacji uzbrojenia i wyposażenia, intensywnego szkolenia z użyciem najnowocześniejszego sprzętu, wplatają w swój wysiłek wspaniałe tradycje poprzedników, etos służby i pamięć o ich bohaterskich czynach. Pozwala to na kształtowanie właściwych postaw żołnierskich i obywatelskich, co ma znaczący wpływ na morale żołnierzy, umacnianie więzi i utożsamianie się z pododdziałami, w których służą.
Dziś siedemnasta Wielkopolska Brygada Zmechanizowana należy do grona elitarnych jednostek Wojska Polskiego. Wyposażona jest w sprzęt lekki, który pozwala zachować wysoką manewrowość na polu walki bez utraty siły ognia. Do podstawowego wyposażenia, którym dysponują żołnierze, należą kołowe transportery opancerzone Rosomak z trzydziestomilimetrowym działkiem przeciwpancernym Bushmaster, biorące udział w działaniach żołnierzy brygady w Afganistanie.
Przygotowanie do dziewiątej zmiany wyglądało tak jak każde przygotowanie zadania w siedemnastej Brygadzie. Za mało czasu, za dużo ludzi, zbyt dużo zadań w tym czasie realizowanych. Mieliśmy dość jasną i klarowną sytuację, ponieważ było wielu żołnierzy, którzy służyli już w Afganistanie, w Iraku, ale nowość była taka, że było to w innym miejscu. Łatwość sytuacji była taka, że dziesiąta Brygada, taka jakby siostrzana trochę, nie w zupełności, z jedenastej Dywizji już tam była na miejscu, część naszych żołnierzy, więc to przygotowanie było dość złożone. Mieliśmy pełny wgląd w sytuację, wiedzieliśmy w miarę po co jedziemy, ale najważniejsze to było to, że to była, była zmiana letnia. Byliśmy największą zmianą, jeżeli chodzi o historię misji w Afganistanie, jeżeli chodzi o czas letni. I rzeczywiście była intensywna. Było naprawdę sporo pracy i zadań do wykonania. Patrząc na intensywność patroli, zadań, które realizowaliśmy, to się wszystko nakładało ze zmieniającymi się strukturami, zmniejszającymi się strukturami, liczbami wojsk amerykańskich w Afganistanie.
Brygada jest jednostką bardzo aktywnie włączającą się w działania polskich kontyngentów wojskowych poza granicami kraju. Żołnierze brali udział w operacjach pokojowych i stabilizacyjnych na trzech kontynentach. W Namibii, Kambodży, Jugosławii, Syrii, Iraku, Czadzie i Afganistanie. Podczas drugiej zmiany polskiego kontyngentu wojskowego w Iraku w dwa tysiące czwartym roku w świętym mieście Karbala garstka żołnierzy brygady stoczyła krwawą bitwę z irackimi rebeliantami. Dowodził nimi kapitan Grzegorz Kaliciak, obecnie podpułkownik, dowódca batalionu dowodzenia Wielkopolskiej Brygady. Dzięki odwadze i wyszkoleniu żołnierzy, którzy stawiali czoła niebezpiecznej sytuacji oraz właściwemu dowodzeniu, żaden z polskich żołnierzy nie zginął. Na podstawie tych wydarzeń powstały opisujące je książki oraz film Karbala. Operacja City Hall dziś uznawana jest za jedno z największych starć bojowych polskich żołnierzy od czasów drugiej wojny światowej.
Ostatnia duża misja w Afganistanie, w której udział brali żołnierze siedemnastej Brygady, zakończyła się w dwa tysiące jedenastym roku. Była to dziewiąta zmiana kontyngentu, z której nie wróciło trzech żołnierzy Wielkopolskiej Brygady oraz wykonujący zadania w ramach kontyngentu żołnierz z pierwszej Brzeskiej Brygady Saperów. Od tego czasu każdorazowo w kompaniach honorowych wystawianych przez pododdziały brygady pozostawiane są cztery puste miejsca, które symbolizują świętej pamięci młodszego chorążego Jarosława Maćkowiaka oraz sierżantów Pawła Poświata, Szymona Sitarczuka oraz Rafała Nowakowskiego. W ten sposób oddawana jest należna im cześć i pamięć. Obecnie siedemnasta Brygada Zmechanizowana przeznaczona jest do realizacji zadań wynikających z jej planowanego wykorzystania, w tym do wykonywania zadań przewidzianych planami operacyjnymi, prowadzenia działań bojowych w składzie związku taktycznego lub samodzielnie w ramach sił NATO, Unii Europejskiej, O N Z w różnych strefach klimatycznych, w warunkach normalnej i ograniczonej widoczności oraz zgodnie z przynależnym typem i kategorią sił. Żołnierze siedemnastej Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej wielokrotnie uczestniczyli w ćwiczeniach taktycznych, podczas których pododdziały brygady odgrywały pierwszoplanowe role. Dowodem na to jest ćwiczenie Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej o połączonym charakterze, prowadzone w układzie międzynarodowym wspólnie z sojusznikami i partnerami pod kryptonimem Anakonda, realizowane co dwa lata od dwa tysiące szóstego roku. Pododdziały brygady szkolenie programowe realizują w oparciu o bogatą bazę szkoleniową garnizonów Międzyrzecz i Wędrzyn, jak również w oparciu o obiekty szkoleniowe Ośrodka Szkolenia Poligonowego Wojsk Lądowych Wędrzyn. Pododdziały brygady w ciągu roku szkoleniowego aktywnie wykorzystują bazę szkoleniową nie tylko znajdującą się w zasobach brygady, ale również całych sił zbrojnych. Na poligonach pododdziały realizują najważniejsze zadania z taktyki i szkolenia ogniowego. Szkolenia te są sprawdzianem przygotowania pododdziałów do wykonywania zadań bojowych. siedemnasta Wielkopolska Brygada Zmechanizowana zasługuje na przydomek cyfrowa poprzez powszechne wykorzystywanie systemów symulacji teleinformatycznych w szkoleniu, jak i w codziennej działalności brygady, a także szerokie zastosowanie systemów informatycznych na wszystkich szczeblach dowodzenia. Nowoczesny sprzęt bojowy do działań zespołowych i indywidualnych, jakimi są kołowy transporter opancerzony Rosomak, którego walorem jest duża manewrowość oraz mobilność podczas działania, P P K Spike używany do zwalczania środków opancerzonych i pancernych, skuteczna osłona przeciwlotnicza zapewniona przez wykorzystanie przeciwlotniczego zestawu rakietowego Grom wyróżniają siedemnastą Wielkopolską Brygadę Zmechanizowaną na tle innych jednostek.
Za żołnierzami Wielkopolskiej Brygady dwadzieścia lat doświadczeń, szkolenia, obowiązków, poświęceń i wyrzeczeń w imię celu, jaki określono słowami: głównym celem szkolenia żołnierza jest przygotowanie go do wojny, a gotowość oddania swojego życia za ojczyznę w chwili potrzeby jest zaszczytem i przywilejem.
Święto jednostki wojskowej jest czasem składania życzeń, ale jest to również czas refleksji. siedemnasta Wielkopolska Brygada Zmechanizowana należy do jednostek szczególnych. Szczególnych, ponieważ nie musi szukać tradycji, ponieważ kontynuuje tradycję pułku piechoty, który walczył w składzie drugiej Armii Wojska Polskiego. siedemnasta Wielkopolska Brygada Zmechanizowana to jest z kolei jednostka, której poprzez kolejne lata przełożeni stawiali zadania, zadania niezwykle wymagające. Pierwszy nowoczesny sprzęt, jakim są K T O Rosomak, były wprowadzane właśnie u Was w siedemnastej Brygadzie. Jak to zrobiliście? Dzisiejsza ocena tego sprzętu odpowiada sama za siebie. siedemnasta Brygada również zmierzyła się z wyzwaniami, które dzisiaj już przechodzą do historii, ponieważ pierwsze misje w ramach I S A F były z udziałem batalionu z siedemnastej Brygady. Pierwsze misje w Iraku to również batalion dowodzony przez pułkownika Domańskiego, który rozpoczynał ciężką misję, która zapisała się w kartach naszej historii. Ostatnie lata, najnowsza historia to również wyzwania. Myślę, że Anakonda szesnaście jest tym ćwiczeniem, w którym wy, żołnierze siedemnastej Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej, potwierdziliście, że jesteście absolutnie profesjonalistami. Za wszystkie te zadania, które wykonywaliście pod moją komendą, kiedy dowodziłem brygadą, jak i teraz na stanowisku dowódcy generalnego, serdecznie Wam dziękuję. Natomiast jestem przekonany, że przyszłość przed Wami jest przyszłością bardzo pozytywną i optymistyczną. Dlaczego? Ponieważ Brygada siedemnasta składa się z chłopaków, z dziewczyn, którzy są zdeterminowani, którzy są zaangażowani, którzy są poświęceni służbie. Dlatego żołnierzom i pracownikom wojska siedemnastej Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej składam serdeczne życzenia. Niech realizują się Wasze plany służbowe, ale również te najbardziej skryte, osobiste. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.